Moja praca na wakacjach zaczęła się jeszcze w czerwcu, tak naprawdę. Ostatni tydzień czerwca byłem na obozie przygotowawczym do tej olimpiady międzynarodowej i później cały lipiec tak naprawdę pracowałem, uczyłem się, przerabiałem zadania z poprzednich olimpiad, żeby w końcu na początku sierpnia, był bodajże pierwszy albo drugi, wyjechałem tam, no i do 10 cały czas tam coś działałem. Najlepszym elementem tej olimpiady, pobytu tam, myślę, była interakcja ludźmi z tych wszystkich krajów, poznanie ludzi z całkiem drugiego końca globu, z całkiem inną kulturą i byli to ludzie naprawdę fajni, dużo rozmawialiśmy, spędzaliśmy ze sobą czas, graliśmy w różne gry. Bardzo miło będę to wspominać jeszcze przez wiele lat.
Wielkie przeżycie, wielkie wyzwanie, spotkanie z inną kulturą, nawet nie tyle co koreańską, co w ogóle z innymi uczestnikami, z innymi językami i no, takie no, ciekawe przeżycie.
To zawsze bardzo miłe, jeżeli podopieczny zadziała w ten sposób na tak wysokim poziomie, ale trzeba przyznać, że przede wszystkim tutaj rola samego ucznia. To tak nietypowa olimpiada o tak nietypowych wymaganiach i uzdolnieniach, że zdecydowana większość działania to jest jego praca własna. Zresztą od pewnego momentu, od którego oni wiedzą o kwalifikacji do Olimpiady Międzynarodowej, mają również zgrupowanie, obóz przygotowujący do tej Olimpiady Międzynarodowej i tutaj już nasza rola się kończy.